Cześć! Filmik ten opisuje klasyczną sytuację, kiedy ktoś zostaje złapany za jazdę po alkoholu, prokuratura umarza sprawę, a osoba pomimo tego zostaje skierowana na wysokopłatne badania lekarskie i psychologiczne. Czyli powstaje pytanie, kiedy ta osoba jest skierowana, a kiedy nie i co jest jakimś wyznacznikiem dla policji, co dalej robić. Oczywiście zapytanie internautki. Witam, moja sytuacja jest następująca. 15 maja zostałam zatrzymana z powodu prowadzenia auta pod wpływem alkoholu. Pierwsze badanie 0,26 mg na litr, drugie 0,24 mg na litr, czyli malejące. Wstrzymali mi prawo jazdy. Po kilku dniach stawiłam się na komendzie, gdzie spisałam zeznania, no zapłaciłam 500 zł oraz usłyszałam, że z powodu małego wykroczenia raczej będę miała umorzenie. Później dostałam pismo z prokuratury oznajmiającej, że wysłali prośbę o warunkowe umorzenie sprawy i było to 27 maja. Natomiast w ostatni piątek otrzymałam skierowania na badania lekarskie i psychologiczne. Dowiadywałem się 120 zł plus 350 zł we Wrocławiu. Teraz pytanie zasadnicze. Po co mam na nie iść? Co mi to da, jeśli na nie nie pójdę? Czy te badania mają jakiś okres ważności? No powiedzmy, pójdę na nie, okaże się, że zabiorą mi jednak na rok, to czy za rok będą aktualne? Także od czego byśmy tu zaczęli to wyjaśnienie? A mianowicie od tego, kiedy policja ma prawo kierować na badania do lekarza czy psychologa. I z kodeksu drogowego wynika, że dany kierowca musiał kierować pojazdem w stanie nietrzeźwości, czyli musi być stan nietrzeźwości lub po użyciu środka działającego podobnie do alkoholu. Czyli co? Sięgamy do definicji stanu nietrzeźwości, któraż to definicja jest zawarta w artykule 115, paragrafie 16 kodeksu karnego i zgodnie z tym przepisem tenże stan nietrzeźwości zachodzi wtedy, gdy, i przeczytam dokładnie definicję, zawartość alkoholu we krwi przekracza 0,5 promila albo prowadzi do stężenia przekraczającego tą wartość, lub druga zasada, zawartość alkoholu w jednym decymetrze sześciennym wydychanego powietrza przekracza 0,25 mg albo prowadzi do stężenia przekraczającego tę wartość. Także pamiętamy 0,25 mg, a ponieważ u tego kierowcy, u tej pani kierowcy zawartość alkoholu była 0,26 mg na litr, czyli co? No policja miała prawo skierować na badania, bo był to stan nietrzeźwości, czyli 0,26 jest więcej niż 0,25.
Natomiast niezgłoszenie się na te badania, niezależnie tutaj od różnych żali, spowoduje tylko utratę prawka, pomimo umorzonej sprawy przez prokuraturę. Jest jeszcze w polskim prawie karnym, poza stanem nietrzeźwości, takie stwierdzenie, stan wskazujący na spożycie alkoholu, w którym to zawartość alkoholu we krwi wynosi od 0,2 do 0,5 promila, albo obecność alkoholu wynosi od 0,1 do 0,25 mg w jednym decymetrze sześciennym wydychanego powietrza. Czyli prowadzenie pojazdu w tym stanie jest wykroczeniem z artykułu 85 albo artykułu 87 paragrafu 1 Kodeksu Wykroczeń, czyli tak tutaj zakwalifikował to prokurator. Natomiast, no cóż, prokurator być może wziął pod uwagę, że wynik zmalał podczas tego drugiego badania do 0,24, czy może uwzględnił jakieś inne okoliczności tutaj niewymienione, ale była to jego suwerenna decyzja. No oczywiście, gdyby pierwszy wynik był tylko 0,24 mg na litr, a przyszło skierowanie na te badania, to z pewnością warto by się odwoływać. No tutaj można się odwołać, ale policja równie dobrze może to uznać na podstawie wyniku swojego badania, który był 0,26. Natomiast no równie dobrze może tam jakoś uwzględnić tą uwagę prokuratora, że sprawa została umorzona, czyli jeżeli została umorzona, to teoretycznie jest tylko stan wskazujący na, że tak powiem, to spożycie alkoholu, a nie, czyli ta sytuacja taka, no, że tego alkoholu wypito trochę mniej. Także na tym kończę. Jeżeli miałeś jakąś podobną sytuację, oczywiście zapraszam tutaj do komentarzy pod tym wideo lub tutaj na moim blogu badaniakierowców.pl. Także mówił Darek Kraśnicki z Wrocławia.